P G R Krasne w powiecie ciechanowskim. Wczorajsza niedziela była dla rolników dniem wytężonej pracy. Z pomocą pośpieszyli uczniowie Ciechanowskiego Liceum Ogólnokształcącego, funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej, Z M S-owcy z fabryki samochodów osobowych na Żeraniu. Powiat ciechanowski słynie z upraw buraka cukrowego. Wiele razy na dobę przejeżdża tędy pociąg wyładowany surowcem dla dwóch pobliskich cukrowni. Na razie buraki trzeba zbierać ręcznie. I tutaj rozmiękła gleba nie pozwala użyć maszyn rolniczych. Za kilka dni, kiedy być może deszcze przestaną siąpić, będzie można w wyższych partiach pola posłużyć się kombajnem. Pracować trzeba szybko. Jest zimno, w ruchu robi się cieplej. Obowiązki podzielone. Jedni wyrywają buraki, inni obcinają liście. Z jednego hektara można spodziewać się dobrego plonu, trzysta pięćdziesiąt kwintali. Przerwa w pracy. Na odpoczynek i posiłek. Dyrekcja P G R u dostarczyła na pole gorącą kawę. Pracownicy F S O przywieźli ze sobą smakowitą resztę. A za parę godzin obiad w pracowniczej stołówce. A teraz do pracy. Obcięte liście trzeba załadować na przyczepy. W ciągu tej jednej niedzieli zebrano buraki z ośmiu hektarów.